Uwaga widzowie, kto będzie szybszy? Robimy wyścig na łapeczkę w górę. Jestem ciekawy, czy wygramy, czy ja, czy może Patrycja. Chodźmy, ścigajmy się.
Dobra, robimy wyścig na łapeczkę.
Tutaj wyścig robimy, to jest easy obby. Kto zdąży kliknąć łapeczkę w górę, zanim dobiegniemy do końca? Klikajcie teraz, szybko łapeczkę w górę, bo my biegniemy do samego końca.
Dawajcie, kto będzie pierwszy? Uwaga, uwaga i zaraz będziemy.
Kto zdąży kliknąć?
Na, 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 biegniemy, biegniemy.
Szybko, bo zbliżamy się już, zaraz koniec, uwaga, uwaga i koniec!
Jest!
Kto kliknął łapeczkę w górę?
Ciekawe, kto był pierwszy? Napiszcie nam w komentarzu, a my dzięki temu zdobyliśmy 100 monet i to one nam się przydadzą na przykład na kupno lepszego wózka, bo teraz będziemy zmierzać.
Kto był pierwszy? A tutaj jest największy tor prowadzący do Grimace Shake, czyli do nowego shake'a i Grimace'a potwora.
Tam u góry widzicie Grimace Shake, to jest ten nowy shake z Maka.
Tam będzie też potwór. Potwór w tym shake'u Grimace, czyli taki wielki fioletowy potwór, który chce zjeść ludzi. Musimy do niego pojechać.
Tak, chcemy go zobaczyć i jak on tam wygląda. On jest w środku w tym shake'u schowany. Ten shake jest nowy z Maka. Jadłeś go już?
Tak.
Znaczy piłeś?
Czyli weźmy, ja spróbujemy, ale weźmy, teraz sobie minę wybierzmy, taką będę miał minę, patrz jakie mam oczy.
<laughs> A ja wezmę sobie minę, widzowie, jaką mi... O, ja taką wezmę ze szaloną, patrz. <laughs>
Jeuu, co jest grane na mojej twarzy? Ja cię kręcę.
Ale mi się kręci w głowie. Widzowie, ja się odmienię, jak wy klikniecie subika, czerwony przycisk z dzwoneczkiem.
Tutaj weź tą twarz, ta twarz jest fajna, ta.
Taka słodka, o tak, bardzo proszę, zostawcie subika z dzwoneczkiem.
O, to ci pasuje dobrze. Zostawcie subika dla Pati, dla Pati.
<laughs> Ale jak się spojrzą na twoją minę, to nie będą chcieli zostawić.
Pati się fajnie będzie cieszyła.
Nie no, zostawcie dla nas.
Dobra, jedziemy, bierzemy tutaj, tutaj weźmy sobie wózek i pojedźmy, spróbujmy, czekaj, kliknijmy klik.
Dobra.
Okej, co to za wózek?
Okej, mam, ja wsiadam.
Ja. Siadamy razem, czy nie?
Jestem. O, możemy we dwójkę, ale ekstra, świetnie, to ruszamy.
Tak, możemy we dwoje.
Mamy taki niebieski ekstra wózeczek.
Okej, ruszamy.
Umiesz tym sterować?
I jedziemy, rura, czemu to nie jedzie? Halo? Czemu to nie jedzie?
<laughs> O nie!
O, jedzie, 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 jedzie.
Z drogi śledzie, bo my jedziemy!
O, uważaj, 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 zablokowali nas, zablokowali nas. Halo, proszę z tego wyjść, co oni robią?
Ale ej, musimy ich jakoś wywalić. O nie, teraz się połączyliśmy.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
<laughs> Dobra.
Ale mamy jakiś lepszy wózek, nie? Taki niebieski, nie? Taki.
Właśnie tak mi się wydaje, ale my chyba za te pieniążki, które tutaj już mamy uzbierane jakieś, będziemy mogli sobie kupić lepsze. Zaraz zobaczymy.
Wow, ale będzie super, jedziemy do tego szejko.
Ale wolno, ej, przyspieszmy trochę, bo my jesteśmy z tyłu, więc my musimy tutaj podkręcić tempo.
Przyspieszmy szybciej. Tylko żebyśmy nie wypadli, z tego, jedziemy za jakimiś ludźmi, a tam do końca musimy pokażć górę, tam musimy dopiero dojechać.
No właśnie, właśnie. Tak, ja pokazywałam, że aż tam do góry i tam jest ten fioletowy shake.
O nie, zablokowało się! O nie, o nie, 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 nie!
O nie, mamy problem?
Mamy problem, jest pierwszy problem.
Czekaj, czekaj, kliknij, kliknij. Do przodu, do przodu jedziemy, chłopaki i dziewczyny. Czemu oni stoją?
Jest duży problem.
Oni specjalnie zatrzymali.
O, co teraz mamy zrobić?
O nie, oni coś klikają, coś się stało, słuchaj, może wysiądziemy i pójdziemy pieszo. Nie no, pieszo to będzie za długo.
No nie, tylko nie to, zablokowali specjalnie. A, spadłem!
A ja mogę iść pieszo, zobacz, zobacz. Nie no, żartuję, ja już lecę do ciebie, żebyśmy jak najszybciej zrespili.
No nie, dlaczego nam zablokowali? O, to jedni wredni, niedobrzy, to weźmy sobie tutaj kart.
No, ale ej, co się stało z moim strojem? O nie, to ten Grimace pewnie mi już zabrał mój strój. Muszę szybko tam do tego szejka dojechać, on mi zabrał strój, zobacz.
Chodźmy szybko uratować swój strój, nie masz swojego stroju, co jest grane?
No nie mam mojej bluzeczki i spodenek, mam tylko jakiś robloxowy.
Jedziemy. Rura!
Rura, rura, dawaj, dawaj, pospiesz się.
Ej, przed nami jest taki Sonic, będziemy się ścigać. Dobra, jedziemy, tylko tak za szybko nie przyspieszajmy, dlatego że nas może wywalić.
Dobra. No, masz rację, ale tutaj też mamy różne takie obby do przechodzenia i wtedy możemy uzyskać jeszcze więcej pieniążków, bo no ja jestem ciekawa, po co będą nam te pieniążki?
Tak, jeszcze będziemy musieli przejść obby. Będzie hard, medium.
Właśnie, a czekaj, ja sobie zobaczę, co tutaj mamy w sklepie.
Jedziemy teraz wózkiem.
Mamy jakiś rainbow, nawet dywan, o, kolorowy dywan.
O nie, oni stanęli wózkiem specjalnie, jedźcie żeż!
No nie, oni nas hamują. O nie.
Specjalnie trolują, żeby nie pojechać dalej, ale to niedobrze.
No co za jedni, tutaj za Robuxy można kupić na przykład, ale jakby ich wywalić, bo słuchaj, tutaj są różne takie rzeczy, ale co by tu zrobić?
No właśnie. A jest Rainbow Jump, mamy też Grapple Hack.
No wynocha, że chłopaki! Ej, wsiądę do niego, patrz, i ja teraz <laughs> będę kierować.
Jedź, jedź, jedź i kliknij, kliknij ten czerwony przycisk, kliknij, kliknij.
No klikam, klikam, a to gdzie się Dobra, dobra.
Ten czerwony, czerwony. Tak, jedziesz, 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 ja też jadę, ja też jadę. Patrz, ona ci klika specjalnie, widzisz? O nie, wywaliłem się!
A, ja też! Za mocna prędkość!
Padłem! Za szybka, ale oni... Szybko biegniemy, biegniemy, bo oni nam jeszcze specjalnie wózek zatrzymą.
Szybko, szybko, musimy przed nimi! Szybko chodź tutaj!
Przed nimi, szybko, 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 szybko.
Klikam, klikam, klikam. Ej, no nie, nie mogę tego. O, dobra, szybko wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj!
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ja wezmę drugi, ty jedź pierwszym, a ja wezmę ten. Wow, ja mam jakiś lepszy. Jedziemy, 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 rura, rura, rura.
A jak to się klika? A dobra, już mam, dobra.
Okej.
N, N, N.
Jedziemy teraz we dwoje, dwa wózki.
Ej, to masz jakiś różowy, ja widzę. Dobrze ja widzę?
Tak, jakiś błyszczący może będzie lepszy. Jedziemy, tylko nie przyspieszajmy za szybko, dlatego, że się wywali zaraz wózek, nie?
Wow, ej, może ty masz jakiś lepszy. Ja mam taki zwykły wózek. Okej, trzeba naprawdę powolutku, żeby dojechać chociaż trochę dalej niż przed chwilą.
Przed niektórymi zakrętami musimy zwolnić.
A te! Co jest? Ej, jeden tam wózeczek sam sobie jechał, ktoś chyba z niego wypadł, albo to specjalnie są takie podstawione wózki.
Wow, sam wózek jedzie, no dziwne.
Okej.
Ej, ktoś zrobił jakieś schody dziwne, to kolorowe do tego.
No. No właśnie, bo chyba to można jakoś ominąć niektóre etapy.
Co to jest?
Zaraz tam wszędzie sobie przejdziemy, widzicie?
Przyspieszamy, włączyłem kolejny bieg, troszeczkę szybszy bieg, ale że...
No.
O nie, wywaliłem się!
No jak to?
Nie możesz klikać ten.
Dawaj do mnie, ja jadę powoli.
Nie klikaj tylko szybkiego biegu. Ja kliknąłem tylko raz.
No nie. Ja klikam sobie tutaj powolutku i wszystko idzie elegancko.
Raz kliknąłem.
Do przodu jadę. Na razie jest wszystko pod kontrolą.
Dobrze, ja już cię będę dościgał zaraz.
No, doścignij mnie <laughs> z tą prędkością.
Jadę też. Rozpędzę się szybciej, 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 szybciej.
Ej, serio, tutaj wózek jedzie sam.
Włączyłem piąty bieg.
Widzowie, naprawdę, ten różowy wózek jedzie sam.
O nie, wywaliłem się od razu! Jo, zbyt szybka prędkość.
Dawaj, żeż! Musisz mnie dogonić, bo ja się nie będę do ciebie cofać. Mi idzie na razie dobrze, ale to jest spora trasa.
Dobrze, tylko powoli, pamiętajcie powolutku.
No, tu trzeba tyle ominąć tych torów, żeby tam dojechać, do tego szejka.
On się wywalił tu koło mnie, za mną wywalił się chłop, za szybko jechał.
Naprawdę. No, trzeba uważać, uważajcie tam na dole. Ja cię widzę, ej, widzę, jak ty tam biegasz.
Tak, powoli, powoli.
<laughs> Widzę wszystko.
O nie, jakiś nubek nadjeżdża, za szybko jedzie. Jakiś nubek chyba mnie wykolei, zaraz uderzy we mnie.
O nie, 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 za mną jadą jakieś dziewczyny, jakaś ekipa jedzie, tylko żeby one nie przyspieszały, bo w tym momencie zaraz będą chciały mnie zwalić. Ja na razie sobie Spadłam, ale nic nie zrobiłam, ani nie zwiększyłam prędkości, no to specjalnie.
Jadą u ciebie u góry? Czemu? A, bo pewnie musiała zmniejszyć, bo tam niektórym trzeba zmniejszyć prędkość.
Ej, tu można być Mario nawet i Among Usem. Lol, można się zmienić. Ej, będę Mario, patrzcie.
No.
Zostałam Mario!
Bo tam w niektórych musisz zmniejszyć prędkość, ja już jadę wysoko nawet dosyć.
<laughs> I ty jedziesz?
Jadę, jadę, jadę. Patty, dawaj za mną.
Ej, ja idę po tych schodach zobaczyć, co tutaj będzie na końcu. Może ja gdzieś dostanę jakieś profity za to, że sobie przejdę te schody i może mnie gdzieś teleportuje.
Ej, jesteś Mario. Ej, patrz, ja tu jadę, jadę na wózku, jak mnie zobaczysz może teraz.
No ja nie mogę niestety się spojrzeć, dlatego że te schody zanikają, a mi myszka... O, jestem u góry, a to 150 monet. Okej, no dobra, dobre i to.
Jadę z jakimś przede mną jest nubek. Nie, za mną jest nubek. Ale go zhamuję teraz, stroluję go.
Ej, ktoś ma tutaj taki kolorowy, ale ekstra oni mają.
Zatrzymałem się.
Ja też chcę taki.
Ha, nie może przejechać. Ha, ha, ale z niego bambik.
O, mam różowy wózek, mam różowy wózek. La, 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 ekstra, dobra, jadę.
To jedź, Patty, ja go wstrzymuję, dawaj do nas, jedź.
Jadę, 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 jadę.
My czekamy, tylko powoli, powoli, zmniejsz tam najlepiej sobie jeszcze.
No bardzo mam zmniejszone, ale mogę jeszcze troszkę kliknąć.
Kliknij, jeszcze se kliknij raz może, no.
Dobra, jadę.
No, ja tak jechałem i się nic nie stało. Patrz, ja go blokuję specjalnie.
No ja jadę powolutku.
<laughs> Zniknął, wkurzył się, wyszedł. Wkurzył się, wyszedł.
A jaki masz kolor wózka?
Yeah.
Spróbuję cię odnaleźć.
Standardowy, ja już jestem u góry, zaraz, o, jedziesz, widzę cię, zaraz do mnie dojedziesz, zaraz będziesz u mnie.
<laughs> O, świetnie, no to jadę, jadę.
To powoli, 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 ale z tyłu jakiś nubek cię dogania. Czy kto to jest w ogóle?
Nie wiem, oni mnie gonią i tutaj denerwują się już powoli, dlatego że...
Uważaj, bo cię zaraz wywali on. O nie, co on robi?
No wiem, specjalnie oni tu przyspieszają, żeby we mnie wjechać.
No musimy dojechać do samego końca, do wysoko. O, spadł! Ha, ha!
Padł ten ktoś, no i dobrze, świetnie.
Spadł, ale z niego bambik.
Bardzo dobrze, tak miało być. Okej, gdzie już jestem? A, okej, patrzę.
Zobaczysz mnie blisko mnie, tutaj jestem, patrz, naprzeciwko teraz, naprzeciwko, po lewej.
Tak. Widzę, widzę. Ej, ja będę musiała się zatrzymać, nie? Wsiąść do ciebie?
Nie, może lecimy na dwa wagoniki.
No, będzie tak bezpiecznie, bo jak twój wypadnie albo coś się stanie, to będzie też mój.
Tak. Ja będę jechał przodem, to mój przód.
Dobra, to już ruszaj, ruszaj już.
Jak ja wypadnę z przodu, to wtedy masz pewność, że musisz jechać pomału. O.
Dobra, muszę jeszcze kliknąć zwolnienie, bo ty jakoś naprawdę wolno jedziesz. Więc kliknęłam tutaj.
No, to jest bezpieczne bardzo. Bo jak pojedziemy szybko, to wtedy mamy problem.
<laughs>
Okej, teraz tutaj zwolniłem, tu zwolniłem, patrz, tu zwolniłem, bardzo zwolniłem.
3 dni później normalnie.
Tutaj można wypaść. Zwolnij, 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 bo wypadniesz jeszcze.
No, zatrzymałam się.
O, uważaj, no. No, a tutaj przyspieszyłem troszeczkę, przyspieszyłem. Tu trzeba uważać na wszystko, bo niektóre te zakręty są specjalnie tak zrobione, żebyśmy jechali bardzo pomału.
No. <laughs> Jak ja jadę za tobą. Ej, no już bardziej się wolniej nie da, ty naprawdę mega zwalniasz, ale okej, to może jest dobra taktyka i w tej...
Na prostej można przyspieszyć, ale teraz tu prostej nie ma, same są zakręty specjalnie.
Tak, tylko że jedziesz na prostej, a zaraz jest zakręt i to też jest takie, wiesz, nie? Że ten wózek przyspiesza i nie wiadomo, czy on zdąży tak zwolnić, jakbyśmy chcieli.
Przyspieszę. Teraz zwolnię. Teraz zwolnię. Można klikać tak, że przyspieszasz. O, przyspieszam teraz. Jadę szybciej, przyspieszyłem.
No.
Wow, wow, wow.
Okej.
Ej, mi się już giba ten wózek, jak ja przyspieszam. To jest nie fair.
No, serio, to nie przyspieszaj, dawaj, jedziemy, musimy dojechać do samego celu, do samego Grimace Shake, musimy go posmakować i zobaczyć, co on tam w środku kryje.
A teraz przyspieszam, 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 bo tu jest prosta. Troszeczkę mogę przyspieszyć.
No, dobra, ja też przyspieszam, przyspieszam.
Tu jest zakręt lekki w lewo.
Przyspieszam, przyspieszam.
Dobra, i teraz przyspieszę. Przyspieszę, przyspieszę, rura, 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 klikam, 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 klikam.
Uwaga, bo... Jedziemy, jedziemy!
Jak szybko jadę, szybko jadę, szybko jadę, teraz zwalniam. Patrz, ej, może szybko, jak szybko będziesz klikała w myszkę, klikaj.
Aaaa, zaraz jadę w ciebie!
No to możesz szybciej przyspieszyć. Ej, to w ogóle fajnie działa. Dobra, przyspieszyłem. O, teraz zwalniam, zwalniam, zwalniam. Raz zatrzymałem się. Uważaj, uważaj, uważaj.
Ja cię nie mogę do ciebie!
O nie, nie, nie!
<laughs>
Spadłem!
Jak to się stało? O nie, ja też spadłam, a zwolniłam, nie? No masakra. I ja na tym samym miejscu się wywaliłam co ostatnio, w tym samym momencie.
O nie, najgorzej. To jest ciężko, bardzo ciężko tam wejść.
W tym samym momencie. Nie, no może byśmy jakoś sobie kupili za kasę coś, słuchaj.
Możemy iść z buta. To jest bardzo dobry sposób.
Nie, z buta to ja nie idę. Ja wsiądę, ej, ja wsiądę do tego gościa.
Nie, to jest bardzo dobry sposób. Patrz, możesz iść z buta, to jest bardzo łatwe skakać po szynach, serio. Patrz.
Patrz, jadę z tym gościem. On ma jakiś tutaj luksusowy jakby wózek. Spróbujemy tym może dojechać.
<laughs> Ja to przejdę z buta normalnie, bo przez buta można fajnie.
Ej, patrz, jak on hamuje, no specjalnie, co za jeden, no.
Hamuję?
No, <laughs> ty pójdziesz pieszo. No dawać, śledzie!
No, ja to będę przewieszę, bo to jest łatwe, patrz, skaczesz tylko i idziesz po tym, po szynach.
No tak, ale to tyle chcesz iść. Może byśmy kupili sobie jakiś dywan latający, albo byśmy kupili sobie jakiś hak, żeby tam...
Uuu. To jest... Nie! Spadłem!
No widzisz, to nie jest wcale takie proste. Okej, czekam na ciebie.
O nie, dywan latający.
I bierzemy teraz ten tęczowy wózek. Dawaj, wsiadaj do mnie, może ten tęczowy lepiej nam nim pójdzie. Szybko, szybko, bo ktoś już chce jechać. Dawaj, wsiadaj, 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 wsiadaj.
Szybko, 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 szybko.
No daj. No, czemu nie jedziemy?
Okej, jedziemy.
No, czemu nie jedziemy?
Rura! O, zablokował się.
Co tu się stało? O nie, już na samym początku nam kiepsko idzie, ja nie mogę, dobra. Weź rusz. No nie działa, nie?
No nie działa właśnie.
O nie, jakiś wadliwy.
A co to jest? Czekaj, hat remover, tu są jakieś czapki, mogę założyć czapkę.
Jak ty wyglądasz?
I możemy być jakąś postacią. Ej, opadłem. Ale jak tu mieć lepszą tą? Czekaj. O, teraz jestem kot flopą.
Co ty?
Co jest grane?
Co ty jesteś? Ej, jakiś Sonic tutaj jest nawet. Wow.
Jestem flopa. Dobra, wezmę sobie...
<laughs> Jak ja wyglądam?
Jak ty wyglądasz? Mogę być Among Usem. O, wezmę sobie żółtego Among Usa. Jak ja wyglądam?
Mary jest ekstra. A co to jest za... Uuu, jaki ja sobie kapelusik tu ubrałam. Elegancki. A co ty masz ubrane? Jesteś Among Usem?
Tak, tutaj żółtym. Ciu, ciu, skaczę.
Aha, tu jesteś. Dobra, to dawaj, bierzemy kolejny wózek, no i spróbujemy. Może teraz... O, w różowy.
Jedziemy. O, <laughs> ale jemu zablokowałaś.
Ruszamy.
Jedziemy. Powoli, powoli, powoli weźmy.
No dobra, to steruj tym, chłopie, i jedziemy. Musimy teraz dojechać.
Może powolutku po prostu, tak? Gdzie zostawimy, o, najbardziej powolutku i tyle.
Jaka z nas para, jak my sobie tu siedzimy. Ej, trzymamy się za rączkę normalnie, widzisz to?
Tak!
<laughs> Ale fajnie, jedziemy na randkę do Maka, do Grimace Shake'a.
<laughs> Jedziemy do samej góry, teraz musimy wjechać do Grimace Shake'a, tak.
No, idziemy sobie wypić nowego shake'a z Maczka. Dobra, dawaj tu, na maksa zobaczymy, jak dojedziemy daleko.
Nie wiadomo, na maksa to się walimy od razu. Trzeba powoli.
No nie wiem, trzeba zaryzykować.
O, ktoś przyspieszył jak szybko.
No widzisz, oni będą nas poganiać. Nie mamy tutaj spokoju z nimi. Wow, zobaczcie, jak my już jesteśmy daleko. O nie, jak ona...
Nie!
Co?
Byliśmy daleko i spadliśmy, jak to możliwe?
Byliśmy tak daleko, nie, no po prostu trzeba było tego nie mówić, nie odzywać się, ale naprawdę byliśmy tak wysoko, tak blisko tego szejka.
Tak.
Musimy spróbować. Ej, co się stało z tobą? <laughs> Czemu ty padłeś nagle?
Musiałem się zresetować, ale...
Jest mi tak smutno, że...
Ej, przejdźmy ten hard może. Tu hard patch mamy takie obby.
No, ja jestem taka wkurzona, zobaczcie, że mam taką twarz normalnie, jestem wściekła.
Nigdy nie jedźcie wózkiem do Grimace, bo tam nigdy nie dojdziecie.
Tak, nigdy nie jedźcie, bo nie wiadomo, co się stanie. Idziemy teraz tutaj na hard, chociaż jakiś...
Nie, spadłem!
Musisz uważać. Chodź, hops, idziemy sobie tutaj. Wow, jakie tu są odległości. O nie, i teraz to trzeba tak skakać takim... O, ja tak nie umiem.
Musisz przeskoczyć to z boku.
O nie!
Prawie! <laughs> Prawie!
Spadłam. Co ty się śmiejesz ze mnie?
Prawie!
A prawie.
No, teraz tutaj...
A ja sobie też idę tutaj ładnie na easy. Ja sobie idę na <laughs> easy.
Jestem rady, dałem radę, dałem radę.
Na easy dam sobie radę.
Jestem rady. To przejdę, to przejdę.
Może jakoś zwabimy tego Grimsa sobie tutaj do nas, żeby nas...
Nie! Ta Grims, chodź tutaj, Grimsie.
Chodź właśnie. Im będziemy więcej zdobywać monet, to on się bardziej wkurzy, że <laughs> zarabiamy na nim. Także zbieramy teraz. Ile... Co ty...
Co to jest?
<laughs> Co ty masz?
Patrz, mam coś tutaj, widzisz?
Co ty masz? Ja w szoku jestem. Ale tu w ogóle możemy się przebierać, <laughs> widzowie. Ale...
Tak, możesz się przebrać nawet.
Wow! Ekstra po prostu! O, jakiego... Co? Ja mam za Irokeza! <laughs> Patrz, jakiego mam Irokeza.
Tak.
My możemy się przebrać za Grimsa i wtedy on do nas przyjdzie. O, patrz, co to jest?
Trzeba się przebrać. I wtedy on będzie do nas przyjdzie. Czum, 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 biegnę, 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 biegnę.
No, na pewno. Ten. Ej, nie mogę tego... Ej, patrz na mnie.
I jak ty wyglądasz? Co to jest za strój?
<laughs> Jaka chuda jestem.
Ale ty chuda?
Patrz, tutaj nawet coś takiego.
Jo, wnętrzności Patty, patrzcie, lol, jak to wygląda.
<laughs> Jak to wygląda? Ej, czekaj, jeszcze coś ci pokażę.
Jesteś kościotrupem.
Jakie to są fajne rzeczy. Naprawdę fajne rzeczy. Dobra.
Jaka napakowana Patty.
O. Jestem napakowana. O, to! Ja będę Ja wiem, co zrobimy.
Chuda dziewczynka.
Ja zostanę dziewczyną Grimsa. Ej, ja zostanę dziewczyną jego. Muszę się przebrać na fioletowo i będę dziewczyną Grims.
Wow, ale wyglądasz tak, chodźmy. <clears throat>
Zgadzasz się na to?
Patrz, jak przyspieszę wózkiem, zobacz na to. Uwaga, uwaga, wskakuję i teraz rura będę.
No. Dawaj.
Czekaj, czekaj, przyspieszymy, czekaj, rura, rura całą. Uwaga, uwaga.
Dawaj, Rura, tu jedziemy!
3, 2, 1 i go!
Uuu, jedziemy, jedziemy! Puu! Ej, nawet dajemy radę.
Ale się waliliśmy, jakie to było szybkie.
<laughs> Ej, gdzie my jeździmy tu? <laughs>
Co jest? My jeździmy dalej, co się dzieje? Co się dzieje?
Widzowie, jak wam się podobał odcinek?
My jeździmy, do Grimsa jedziemy. Wow, wow, wow.
Napiszcie w komentarzu, wbijajcie też na mój Instagram, Facebook, na grupę z Robloxa. Bądźcie jutro, odcinki są codziennie. Żegnam. Ej, co mam teraz na głowie? Pa, pa!